Toussaint nawiedza koszmar. Poluje na nas pod osłoną nocy. I tylko Wiedźmin może wybudzić nas z tego koszmaru.
Hej kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Wiedźmin trzy Krew i Wino. Moi drodzy, no, w poprzednim odcinku zajęliśmy się e, monstrum, monstrum Stupo. Tak jest, e, okazał być się to Szarlej, który kopał bardzo duże tunele pod posiadłością. No ale sprawa załatwiona, Szarlej nie żyje, pieniądze zainkasowane, także jest wszystko git. A teraz lecimy dalej, lecimy dalej do kolejnych zadań. Zobaczymy jeszcze te zadania poboczne, ale już zbliżamy się do tego, że zadania poboczne zostaną zakończone i mm, zajmiemy się głównym wątkiem fabularnym. Tak więc, moi drodzy, lecimy. Lecimy. Jeżeli tylko wam się spodoba, pamiętajcie, łapka w górę, piszcie komentarze, komentarze są wasze i, moi drodzy, subskrybujcie kanał. Dla was to tylko jedno małe kliknięcie, a mi bardzo pomoże w rozwoju, tak więc zachęcam i dziękuję. A teraz, moi drodzy, zapraszam do świata Wiedźmina. Moi drodzy, <clears throat> moi drodzy, no to co? Geralt jest przeciążony, jak widzimy. Aha, możemy te buty sobie założyć. Ale nie, my zostaniemy przy całym rynsztunku wiedźmińskim. To jest ten Ami, miecz srebrny. Hmm. Dobra, my trafimy do, moi drodzy, do naszej posiadłości.
Ty mnie oczu nie zamydlisz.
Tak, oczu nie zamydli. Dobrze, najpierw tu.
Widzę, żeś zabijaka.
Dobra, szybka podróż i trzeba lecieć do, do naszego legowiska, że tak to ujmę. Dobra, i odłożymy, odłożymy wszystko, co mamy. Chodź, płotka, przydasz mi się, bo szybciej się dostaniemy.
Hej!
Trzeba ogarnąć wszystko w taki sposób, żeby nie być przeciążonym, nie?
A pan Liam z panią Matyldą? Coś czuję, że nie tylko nowe wino zmajstrują.
Uh-huh. Chyba że, czekajcie, właśnie, bo tu był ten stojak na miecze. I my ten miecz możemy tutaj ładnie zaprezentować. O, proszę, już bez tego miecza nie jesteśmy przeciążeni. To odłóżmy, to też. O. Dobra, no trochę tych rzeczy mamy, żeśmy nazbierali śmieci. Nie powiem. Tutaj też mamy pełno rupieci, pełno śmieci, no ale cóż. Dobra. Niech na razie tak zostanie, chociaż tak. Nie wiem, czemu tego dziadostwa nie mogę odłożyć. Szkoda. Dobra. Chociaż tyle. Moi drodzy, chociaż tyle, dobra. I teraz e, tak, zadania. Turniej pięściarski. Dobra. Zajmujemy się tym turniejem.
Ja córkę mam, gotowa do wydania.
Chodź, Płotka, chodź, a nie się będziesz tam włóczyć.
Księstewko niewielkie, ale znacie kogoś, kto to o naszych chwilach nie słyszał?
No dobrze, i turniej pięściarski. Dobra, tu widzimy od razu przy znaku. Jest jakaś taka impreza. Mm.
Wiesz, jaka powinna być flaga księstwa?
Dobra, bukmacher jest, jest.
Wiedźminie, weźmiesz udział?
Biało-czerwono.
Nie wykluczam.
Żebyś ty się, chłopie, zaraz srogo nie zdziwił. Tu się, uważasz, wiesz, liczy intelekt, a nie sama siła.
Szczota to nie jest zwykły zawodnik.
Szczota? Hmm. Nigdy nie słyszałem takiego imienia.
Nie po mianie należy oceniać wartość przeciwnika. Pan Szczota to waleczny rymarz, a sile jego ciosów dorównuje tylko celność ripost.
No to dawaj mnie te szczoty. Stówę stawiam.
Dobra, zaczynajmy.
Aha, już trzęsiesz portkami jak wierzba liściami.
Mieliśmy się bić zgodnie z zasadami.
Tak? Co ci powiem, to ci powiem. Ale jedno to ci na pewno powiem, że nie przegadasz mnie, psie.
Masz słabe zaczepki, każdy to wie. Nie marnujmy czasu. Bijesz się czy nie?
Na bitkę nie powiem, przyjdzie jeszcze pora. Tymczasem z ciebie, siwy, wyłazi obora.
Twoja gęba ma kolor pomidora. Na twoim miejscu szukałbym znachora.
Poszukam, poszukam, nie ma wątpliwości, bo będzie znachor musiał poskładać ci kości.
Lepiej nie wywołuj mojej złości, bo jak skończymy, będziesz skamlał litości.
No, tam zara litości, ten, no, no chyba ty. No, muszę przyznać, umiesz człowiekowi ładnie wygarnąć. Wygrałeś.
Nie będziemy walczyć?
A po co? Przecie mówię, że wygrałeś.
Wiedźmin zwycięski! Pokonał Szczotę jego własną bronią!
No proszę, myślałem, że będziemy się bić.
Przegadałeś mnie, ale tylko dlatego, że jestem dzisiaj nie w formie. Inaczej bym cię zmiażdżył.
Ta, jasne.
Jeszcze dwóch przeciwników przed tobą, zanim będziesz mógł stanąć do walki z mistrzem. Cicha moc zazwyczaj jest w górnym mieście, niedaleko zaułka Szalbierzy, a Kolos na największym dziedzińcu San Sebastian.
Powolutku, bez nerwów.
No dobra, lecimy, bo widzimy, że to jest blisko. No to zaraz zobaczymy. Czy z następnym też będziemy gadać, czy tutaj już będzie jednak bitka?
Czego chcesz?
Podejrzewam, że tu już raczej będzie bitka. Tak mnie coś
Słuchajcie, mieszkańcy Beauclair! Najjaśniejsza pani zatrudniła Wiedźmina do wyjaśnienia sprawy morderstw.
w kościach. Tak czuję w kościach, moi drodzy, także zaraz zobaczymy.
Wiedźmin. Zwiastun kłopotów.
Uh-huh.
Buty byś sobie wypastował, włóczęgo.
Panie Wiedźminie, ponoć jesteś bardzo bitny. Nie chcesz się spróbować z cichą mocą?
A, to jest bookmacher, dobra.
To jak, Wiedźminie? Zmierzysz się z cichą mocą?
Lubię wiedzieć, kogo okładam pięściami. Ten rycerz nie ujawnia twarzy ani imienia i nawet się nie odzywa?
Nie bądź taki ciekawy, Wiedźminie. Rycerski ślub to nie jest jakaś tam byle obiecanka. Cicha moc nie ujawni twarzy ani herbu, póki ktoś go nie pokona. Nie masz na co liczyć. To co, walczysz czy nie?
Dawaj, dziada.
Wyzywam cię na pojedynek.
Mhm.
To nie kobieta?
Szlachetne panie, cni panowie. Za chwilę rozpocznie się walka. Tutaj jest takie powietrze, że nigdy nie ma kasy.
Możesz ty. Pierdziele. No i pięknie, mamy to.
Panie i panowie! Wiedźmin pokonał w pojedynku nieustraszoną cichą moc! Co to była za walka! Rycerz jest wolny od ślubu i może teraz pokazać twarz.
Mocny masz cios. Gratuluję.
Mówiłem, że kobieta.
Dzięki.
Chcesz coś jeszcze dodać? Coś o tym, że jestem kobietą?
A po co miałbym dodawać? Przecież mamy trzynasty wiek. Nikogo nie dziwią już nawet kobiety handlarki.
Nie będziesz mówił, że z babą walka to nie honor?
Tak mówią tylko ci, którzy boją się przegrać z kobietą.
Świetnie się spisałeś. Teraz już tylko kolos stoi ci na drodze do walki z samym mistrzem. Znajdziesz go na największym dziedzińcu San Sebastian.
No to lecimy.
Co ci się stało?
Lecimy na ten największy dziedziniec.
A może na płotce będzie szybciej. A w mieście nie można kłusem cisnąć. No dobra, no to lecimy jak lecimy, tak jak, tak jak można.
Żeby mnie tylko było stać na medyka. Podoba ci się tutaj?
No proszę, jakieś zabijaki lezą.
La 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 la.
Ale trzeba przyznać, że w Novigradzie na przykład napadali w mieście bandyci i tak dalej, a tutaj tego nie ma, nie? Tutaj jest tak jakoś spokojniej, rzekłbym. Co oni robią?
Ciężko, oj, ciężko.
Rycerz de Peyrac Peyran zabity.
Kto odważy się wyzwać potężnego kolosa? Jego sile dorównuje tylko jego szybkość.
To nie żaden bohater, tylko rzeźnik z Blaviken.
Ej, panie Wi...
Dobra, dawajcie.
O, ten mi wygląda na takiego, który by chciał się bić. Ej, białowłosy, zmierzysz się z kolosem?
Kolos? Ciekawe przezwisko. Czy on ma też jakieś zwyklejsze miano?
A po co? Kolos to brzmi dumnie i pasuje. To jak, walczysz?
Dawaj, dziada.
Dobra, bijemy się.
Eee, to nudne, nie chce mi się. Jestem dla ciebie za szybki. Raz cię walnę i leżysz. Co to za sport?
Nie chcesz walczyć? To po co to całe zawracanie głowy? Marnujesz mój czas.
Dobra, dobra, co się tak nadymasz? Jesteś Wiedźminem, co nie? To zrobimy tak. Zbijesz trzy moje ciosy, wygrałeś. Ale ty sam nie uderzasz. Zbijasz dopiero, kiedy ja będę uderzał, jasne? Jak ci się uda, to jeszcze z dobrego serca podwoję ci stawkę.
Taki jesteś hojny?
Nie, po prostu wiem, że ci się nie uda. Nikomu jeszcze się nie udało. Jestem za szybki. To co? Zbijasz trzy razy?
Dobra, zbiję twoje ciosy bez najmniejszego problemu.
Poważnie? No, teraz to rozumiem. Wreszcie się znalazł ktoś, kto czuje sportowego ducha. Pamiętaj, zbijasz dopiero kiedy ja wyprowadzę cios. Stanie z podniesioną gardą się nie liczy.
Panie i panowie, zaczyna się bardzo ciekawe starcie. Wiedźmin podjął wyzwanie kolosa.
No to dawaj.
Bijaj, dziadu! Za szybko dla ciebie, co?
Pewnie, że za szybko.
Niesamowite.
<laughs> Proszę.
Wiedźmin wbił uderzenia kolosa. Nikomu wcześniej się to nie udało.
Twoja dola.
Dzięki.
Jestem pod wrażeniem. Takie coś się nie zdarzyło od lat. Właśnie zdobyłeś prawo, żeby wyzwać samego mistrza. Znajdziesz go w dokach.
No i pięknie.
Zwiastun kłopotu.
Easy money. No co wy mi tu przy płotce plujecie? Dobra, lecimy wyzwać samego mistrza.
Ty! Ona miała
Zaraz zobaczymy. Tylko ciekawe, czy z mistrzem też będziemy coś gadać, bo na chwilę obecną turniej, niby turniej pięściarski, a walkę mieliśmy jedną. Taką prawdziwą jedną, nie?
O, proszę. Kiedyś to rycerze raz dwa by takiego wiesia.
Życie lepsze wyobraź.
No ale dobra, zobaczymy. No to może na cztery, cztery pojedynki to dwa będą walkami, tak?
Panie Siwy, turniej wygrali?
Tak mi się przynajmniej wydaje, no bo z mistrzem to chyba trzeba będzie już naprawdę powalczyć. Chyba że też będzie chciał, nie wiem, robić bitkę na słowa albo coś takiego.
Ulubieniec księżnej pani.
Oho.
Ej, dużo bierze?
Lepszego niż u mnie nie znajdziesz w całym...
Ma dużo i
Wolniej.
Podatki sraki pieprzone mnie.
od czego.
Jak żyć?
Chłopaki wołają.
Tu roboty nie znajdziesz, a raczej zapłaty.
Życie bywa w Beauclair kosztowne.
Mhm.
Płotka nie tak szybko.
Dobra, gdzie jest ten bookmacher? Ty, nie?
To ten biały Wiedźmin. Wiedźmin Geralt.
Pijany mistrz. Bookmacher, dobra.
To tutaj znajdę pięściarza zwanego mistrzem?
Mistrz, maestro, niepokonany, różnie go ludzie wołają. Ty jesteś ten wiedźmin, który powalił trójkę czempionów?
Tak. Przyszedłem walczyć z mistrzem. Ale on jest pijany.
Mistrz używa alkoholu, żeby przełamać nieśmiałość. To bardzo delikatny człowiek. Na trzeźwo nie mógłby nikogo uderzyć.
Bić się raz trzeźwo, to jak tańczysz bez muzyki.
Na pewno dasz radę walczyć? Jesteś kompletnie pijany.
Moja sprawa. No co kłapiesz po próżnicy? Mnie tu wódka stygnie, bijesz się czy nie?
<laughs> No dobra, lecimy.
Tak, wyzywam cię.
Zaraz, zaraz. Ja mam swoje zasady. Nie żygam tam, gdzie jem i nie biję się z tymi, co nie chlają.
Czyli co?
Czyli pijesz, bracie, albo wypierdalasz.
Dobra, pijemy.
Ech, no dobra.
Panowie, mistrz będzie się bił! Wreszcie!
Pierdziele, no to na cyku będziemy się bić, będzie wesoło.
Możemy zaczynać.
Jak cię sieknę, to ci jebnę. A coś mi tu celnie zaripostował.
No i mistrz leży, proszę, o to chodziło.
Oż! Pobiłeś mnie. To się nie zdarzyło od lat. Twoje umiejętności są chwalebne.
Dzięki.
Aż się muszę napić tego wszystkiego. Dobra walka. Normalnie powiem ci, właściwie to dobrze, żeś mnie pokonał. Teraz będę miał więcej czasu na imprezy.
Wiedźmin Geralt został nowym mistrzem pięściarskim! Brawa! Oto twoje trofeum.
O proszę. Jakie medale, trofeum, to se...
Jak ci się nie napije, to się nie pożyje.
No będę mógł sobie to położyć w korwobianko. No i dobra, moi drodzy, tak więc tutaj e, troszeczkę Geralt jeszcze jest pijany, ale Ale zadanie mamy wykonane. W tym oto momencie zakończymy ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny, który pojawi się już niebawem. Jeżeli tylko wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. Dla was to tylko małe kliknięcie, a mi pomoże w rozwoju kanału, tak więc zachęcam i dziękuję. Ponadto zapraszam na wszystkie strony, do których linki są w opisie filmu. I dziękuję z tego miejsca również wszystkim, którzy zdecydowali się wspierać kanał finansowo. Na teraz, moi drodzy, żegnam się z wami, trzymajcie się ciepło i na razie hej!